Some girl
Zdradziła cię.
Just bad luck.
Pech.
Yeah, for her.
Dla niej.
You got a bit of a problem.
Szukam jednej laski.
I'm looking for a girl. Was this an amorous inquiry?
Romantycznie?
She killed everyone on my last job.
Zabiła moich ludzi.
I just need to talk to her.
Chcę pogadać. Pogadać czy drastycznie obniżyć jej temperaturę ciała?
I'll be gentle.
Będę łagodny.
Who the hell are you?
Ktoś ty?
Where's my money?
Gdzie forsa? Potrzebowałam go żywego. Zabiłeś mojego pośrednika. Drugi raz i ostatni.
Last time, I promise.
Proszę. Nie chcę.
What's the score?
Co za skok. Okradniemy cały kraj.
Sunken treasure.
Zatopimy skarb wart miliardy.
The Arintero was
To nie był zwyczajny statek, lecz legenda.
fifteen centuries bigger. No story. Just tell them about I want to know the story.
Daruj sobie i wyjaśnij plan. Chcę posłuchać.
There's treasure. It'll be in New York tomorrow.
Skarb leci jutro do Nowego Jorku.
That's the plan. I don't trust you.
Zrobimy to z moją ekipą.
Where did Parker get this
Zwinął to z przedszkola?
This is the crack king taking
Chcesz wykiwać mafię, miliardera i dyktatora? Żaden problem.
Greatness in me, you can't make me feel less.
Duży problem? Żaden.
We've been here,
Nie pogrążysz całej organizacji.
reincarnated.
Stoi za mną armia.
Tryna finish what they started and we made it.
Minus two.
Minus dwóch ludzi.
Flows fantastic.
W punkt.
Young veteran, new classic.
That was close.
Było blisko. Było.
Great state I'm in, in all states I'm in. Tryna finish what they started and we made it. We made it. We made it. We made it.
Let's go.
Jedziemy. Daj mi spokój.
Great state I'm in, in all states I'm in.
You ever think maybe
Po prostu lubisz kraść. Tylko z tobą.
Merry Christmas.
Wesołych świąt. Wesołych.
Great state I'm in, in all states I'm in. I might find a form.